Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem jest to dosyć, dosyć ciekawy odcinek, ponieważ jest to skład, który totalnie odmienił moje granie. Nie wiem jak to, <laughs> nie wiem jak to zabrzmi, ale po prostu gra mi się zdecydowanie lepiej. Nie mam w ogóle nikogo z Ligi Włoskiej, także proszę mi nie pisać komentarzy.
Czemu większość zawodników jest z Ligi Włoskiej?
Eee, powiem wam, zaczęło się to od tego, że kombinowałem nad składem. Chciałem mieć Griezmanna, chciałem mieć Lacazette i Fekira, to głównie ich trójca się tutaj pojawia na ataku, ale cały skład jest po prostu w tym momencie dla mnie, no, no idealny, naprawdę. Zaraz wam pokażę co i jak. Na bramce Butland, nie muszę chyba nikomu opisywać, yy, jak on gra. Wszyscy dobrze, <laughs> wszyscy dobrze znają Butlanda, wszyscy wiedzą, e, do czego jest zdolny. Dla niektórych broni gorzej, dla niektórych broni lepiej. Ja się chyba zaliczam do tej drugiej e, grupy, ponieważ naprawdę, no, rzadko kiedy na niego narzekam. E, dalej Walker, chyba najlepszy prawy obrońca w e, Premier League, jeśli chodzi o zwykłe karty, no nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, nie ma nic specjalnego, nie ma nic do czego się przyczepić, także po prostu lecimy dalej. Smalling, Smallinga też każdy zna, nie muszę chyba opisywać również Smallinga, ponieważ jest to bestia, jest to też czołg i po prostu w, znajduje się w każdym składzie Premier League, to jest pewne. Van Dijk po upgrade'zie, to jest naprawdę, to jest czołg, ogólnie polecił mi go Maciej, powiem wam, że naprawdę, no czołg, no po prostu jest tak cholernie ciężki do przejścia, wygrywa większość główek, jest świetnie się ustawia, jestem mega zaskoczony, oczywiście pozytywnie. Dalej Van Aanholt Inform, świetna karta, też do niczego się nie mogę przyczepić, kosztuje sześćdziesiąt ka, także myślę, że jak, jak na jego statystyki E, całkiem ok. Lallana, co on ma za statystyki? Dostałem go za nagrodę miesięczne fut Champions. Powiem wam, że po prostu nie byłem w ogóle świadom tego, że on będzie tak idealny i świetny do mojego składu. Także jestem zadowolony, naprawdę bardzo z niego zadowolony. Kante, no tu raczej nie muszę chyba nic mówić. To jest po prostu, on jest wszędzie, on po prostu jest wszędzie, zabiera wszystko, strzela wszystko, podaje wszędzie, ustawia się tak jak powinien. Paul Pogba, no sporo, sporo o nim mówiłem. Przydaje mi się głównie dlatego, że ma te pięć gwiazdek sztuczek, jest świetny w pomocy i te pięć gwiazdek, które czasami bardzo mi się przydają, ponieważ czasami potrzebuję jakiegoś, nie wiem, Magili Spina, pół miliona co prawda, no ale, ale warto. Fekir, o mój Boże, człowiek longshot, zejście nim ballrollem i uderzenie z lewej nogi to jest praktycznie zawsze to jest gol, to jest niesamowity zawodnik, naprawdę, Fekir to jest coś niesamowitego, świetne longshoty, świetne strzały, idealne na S P O. K Z świetne wykończenie, świetne strzały, również świetne longshoty, było warto wydawać te trzysta ka, naprawdę, trzysta pięćdziesiąt ka może. I ostatni jest Antoine Griezmann. Powiem wam tyle, gdyby nie wymagania do fut Champions, gdzie było Bundesliga i Liga Hiszpańska, to prawdopodobnie nigdy nim nie zagrał. Na szczęście kupiłem go do składu Niesamowity zawodnik. I to jest właśnie ten skład. Brązowa ławka, powiem wam, nie wiem, czy to ma coś wspólnego, ale od kiedy mam brązową ławkę, również gra mi się lepiej. Nie wiem, czy to jest jakieś spowolnienie handicapu, czy coś takiego, nie wiem. Nie znam się totalnie na tym, więc nie będę wypowiadał. Przy okazji, co wy robicie pod ostatnimi filmami? Boże. Prawie po tysiąc łapek pod każdym filmem. Jest naprawdę mega wdzięczny, ponieważ fajnie ten kanał wreszcie się rozrasta. Dobiliśmy piętnaście tysięcy subów, niedługo szesnaście tysięcy, także dziękuję wam bardzo. Nie zapomnij również teraz, jeżeli ci się spodoba, to zostaw tę łapkę w górę. Fajnie, jakbyśmy dobili jakąś sporą liczbę, nie obraziłbym się na pewno. I również zostaw suba, jeżeli jesteś nowy na moim kanale. No, także lecimy. No i mamy pierwszego przeciwnika. Co on ma? Całe... Nie całą, proszę, Messi na prawej pomocy, no to będzie ciekawe. Tymczasem Kyle Walker, tu jest Lallana. Lallana może z dystansu, la... Aż minimalnie. Może jakiś strzał z dystansu, no już trochę mnie poniosło, ale... No blisko było, blisko. Świetnie Van Dijk, to jest właśnie to, o czym mówiłem, wszędzie się znajdzie. I tymczasem Griezmann, zaczekajmy może. O, Griezmann tu już zagrywa do Fekira, Fe... Aj, kurde no, pieprzony Smalling, to jest on jest... A to nie był Smalling, to był Miranda. Co ja gadam dzisiaj? Lacazette, czy... No jak bu... Jak? Jak to jest możliwe, że tak coś bronił? Halo? Nawet Butland by chyba tego nie wyciągnął, to dopiero Buffon. Fekir, dobra, zagranie, to jest Griezmann. Griezmann, spróbujmy może longshotem. Gri... Jest Griezmann od słupka! Byłem pewien, że Buffon to broni. Co za strzał, Griezmann na jeden do zera, proszę bardzo. <laughs> Nie spodziewałem się, muszę powiedzieć, bo chyba to był strzał jeszcze kiedy e, nadal mm, biegłem sprintem, także tym bardziej mnie coś zdziwiło. Ale jest jeden zero, jest jeden zero. Antoine Griezmann. Fekir, świetne zagranie do Griezmanna. Griezmann tu już widzę, jak Pogba wybiega. Ale może jakieś zaskoczenie. Griezmann broni Buffon. Może jeszcze raz Fekir, dośrodkowanie Lacazette i wybija Aleksandro. Tutaj Fekir, to widzę tam Lacazette, kurde bele. Dobra, jeszcze tu jest Fekir, tu jest Lallana. Lallana, zejdźmy świetnie na lewą nogę, to jeszcze nie koniec, Lallana. Okej, widzę tam e, Van Aanholta, Van Aanholt, dośrodkowanie i boczna siatka Griezmann. Okej, tu jest Griezmann, tu jest Pogba, Pogba, ale ma sporo miejsca Pogba. Dobra, zejdźmy na lewą stronę. Teraz do środka Pogba, tam teraz widzę. Dobrze, Lacazette przyjmuje, Lacazette, dobi, Griezmann pro- <laughs> O Boże, to było durne, to było mega durne, ale nieważne, jest dwa zero, Griezmann po raz drugi. Świetna akcja Pogby razem z Lacazettem i Griezmannem. Także typowe francuskie trio trzech muszkieterów. No, błąd, w sumie błąd Sandro. No ale Griezmann takich akcji oczywiście nie przepuszcza i mamy dwa do zera. Kante, świetny odbiór, dobra, tu już jest Lacazette. Ten do Fekira, Fekir, ale zagranie, tu jest Lacazette. Co za akcja Lacazette. Zejście na lewą. No mogłem w sumie uderzać po długim. Kurde no, Griezmann, to, to jest zejście na lewą nogę. A, żartowałem. O, tu jest Fekir. Fekir, może z lewą. Oj, za bardzo się wychylił. No Fekir, nie tak mocno. Dries Mertens, niebezpiecznie Mert...
Nie wiem, jak to wpadło, nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, jak to wpadło. Okej, dwa do jednego. Mm, nie wiem, kogo mam winić, bo niestety nie dostanę powtórki, ale dobra, mam nadzieję, że nie skończy się tak, jak powinno się nie skończyć. Co ja właśnie powiedziałem. O Jezu, co się stało z obroną? Nie! Idź sobie, Dybala. Dobrze, świetnie. Koniec meczu, dwa do jednego. Małe, były małe komplikacje, ale ostatecznie dwa do jednego, dwie bramki Griezmanna. E, zawodnikiem meczu pewnie też będzie Griezmann, tak strzelam przynajmniej. Dobrze mówiłem. No i lecimy dalej. Okej, mamy drugiego przeciwnika na dzisiaj i co będzie tym razem? Eee, um, Griezmann, tu jest Fekir. Fekir i broni Butland oczywiście. Okej. A dobra, Fekir z rożnego, może jakaś główka, podanie Pogby, cokolwiek tu się dzieje. Jak to jest możliwe? Dobra, jeszcze raz. Eee, co tu się stanie? Dobra, Fekir. O, co tu się dzieje? Fekir. Strzał! Nie mam pojęcia, co się właśnie stało. Dobra, Lacazette. Eee, zaczekajmy, może tu błąd to miał być do Fekira, ale dobra, może być Pogba. Eee, Pogba. No, nikt mnie nie atakuje, to sobie strzelę. No dobi! Tak! No ale... <laughs> No nie. Jezu! Ogólnie to dzisiaj Mistrzostwa Polski są. E, trzecia tura kwalifikacyjna, więc możecie mi życzyć powodzenia, jakkolwiek, jak, jakkolwiek, żebym jakąkolwiek rundę przeszedł. Ostatnio chciałem zagrać w, y, w kwalifikacji numer dwa, ale... Ale zaspałem. Tak, zaspałem na osiemnastą. <laughs> I teraz, no nie wiem, zobaczymy. Mam szczerą nadzieję, że coś tam ugram mimo wszystko. Nie liczę w ogóle, że się zakwalifikuję, bo bez przesady. Dobra, Lacazette. Tak, tu jest Fekir. To jest to! Fekir, uderz. No Butland, idź sobie stąd.
Otóż.
Dobra, jeszcze jest Griezmann. Może teraz? Dośrodkowanie. No <laughs> ja. Lacazette. <clears throat> Fekir, muszę tylko zejść na lewą nogę. Kante, może teraz strzał Kante. Może Pogba, no oczywiście, tylko w każdego, tylko nie w bramkę. No jeszcze spalony. Świetnie, Griezmann, Griezmann, musisz być lepszy niż jakiś tam Aliaman. Griezmann, strzał, może... Butland? To może Lacazette. Podajmy może na pusto. No kurde, no zaraz coś mnie normalnie strzeli. Griezmann, środkowanie, strzał, gol. No Butland, przestań! What the fuck? To jest powoli... Nie wiem jakie, Lacazette. Słupek, no przecież... Pogba. Pogba. Butland. Dobra, Van Aanholt. Strzelże! No, no co? No co? Nie, ja już... Ja zaraz padę odłożę, bo to jest bez sensu. trzynaście strzałów w obronie do pierwszej połowy. No przecież... Dobra, nie, nieważne. Gramy, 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 gramy dalej.
Fekir, no teraz long shot, Fekir! No wreszcie Fekir, Boże! Ale problem jest taki, że potrzebny był rykoszet, żeby pokonać Bego... E, czemu znowu mówię Begowicz? E, Butlanda. Odbiło się na pewno tak od... nie wiem od kogo. Ale wreszcie Butland pokonany. Jezus, ile tych strzałów musiałem oddać, to ja naprawdę nie wiem, ale to już naprawdę było tak frustrujące. Lallana. Lallana! Tak jest. Tak jest! Boże! To jest tak satysfakcjonujące, że wreszcie tak coś wpada, bo ja już nie wiem, ja się spodziewam wszystkiego po tym Butlandzie dzisiaj, serio. To jest po prostu koszmar, ale świetny strzał Lallany. Chyba w samo okno nawet wleciało, jeśli się nie mylę. Eee... No, nie, od słupka chyba było. No ale sam fakt, że wpadło, mamy dwa do zera, wreszcie się przełamałem. O Jezu! Jeśli, jeśli to słyszałeś, to napisz na zdrowie w komentarzu. Zobaczymy, kto ogląda do końca. Lacazette, sam na sam, wiecie co, ja spróbuję Rabonę, jeśli on wyjdzie. Czy się uda? A, no nie, no Butland serio nawet Rabonę broni. Dobra, koniec meczu. To był jeden z głupszych meczów, jaki kiedykolwiek miałem okazję zagrać, chyba w całej Fifie. Eee, zaraz zobaczycie statystyki. Sprawdźmy może, ile miał obronionych strzałów Butland. dwadzieścia dwa obronione strzały. To można oprawić w ramkę i po prostu dać jako opis FIFA siedemnaście Ultimate Team. Po prostu, po prostu takie coś można zrobić i tyle. Ja chyba takie coś kiedyś zrobię, bo to jest... To jest chore. Premier League w połączeniu z Iniestą? Nie wiem, pierwszy raz widzę Iniestę w składzie. A jeszcze Silva to już w ogóle i Payet na skrzydle, o co tu chodzi? I Sania na prawej obronie, Boże. I Kompany na S O. No dobra, spójrzmy, Fekir, tu jest Griezmann. Griezmann sam na sam, on to musi... Czech, okej. Jak nie, jak nie, jak nie Butland, to Czech. Fekir, Fekir, może teraz przejdźmy na lewą nogę. Fekir! Fekir, to wpadło! O kurde, byłem pewien, że to już Czech obroni. No mówiłem, no longshoty ma niesamowite Fekir, ale nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Zobaczmy jeszcze raz. Świetne zejście tutaj tym, z kapternem. Kurde, no nice. No dobra, jeden zero. Griezmann. Griezmann, no. Dobra, wygra główka Lallana, wygra. Strzał! O Jezu, co tu się dzieje? Lallana, świetnie, Griezmann piętą, tu jest Fekir. No ale <laughs> ja już byłem pewien, że Griezmann wybiegnie. Dobra, jeszcze jest Lacazette. Zejdźmy Lacazette, dobrze, leć, leć, kurde, ale teraz poleciał, Boże. Lacazette, świetna piłka, Pogba, ależ mam teraz miejsca, Pogba. Pogba, dobra, zejdźmy na prawą nogę. Lallana dobi. Czy ja muszę coś więcej mówić, serio, to jest podsumowanie moich dwóch ostatnich meczów. Słupek, poprzeczka i wszystko naraz. Jeszcze Czech broni na linii, no to jest, to jest po prostu... To jest magia. O nie, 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 nie. No co? No jak? No, nie, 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 to się nie dzieje. To się po prostu nie dzieje. W ostatniej minucie, nie. To jest, gdzie są ukryte kamery? Gdzie są kamery ukryte w tym momencie? Powiedzcie mi. szesnaście dziesięć. Mm.
To nie będzie zbyt dobrze wyglądało na tle statystyk. Dobra, w prawo. Ja pier... Znowu w prawo. Kurwa. Lewo. O, świetnie, zaczyna się. Przecież jak to... To jest, to jest... Znowu w prawo. Brawo, Butland, Boże. Koszta teraz w lewo. No przecież tak się odchyla, że na pewno będzie w lewo. O ty śmieciu, tak jesteś cwany, tak? Ja strzelę w lewo. Ha. Dziękuję. Dobra, kończymy ten mecz. Kante. <clears throat> Przysięgam, nie. Dobra. W prawo? W lewo. Kurde, ja, ja miałem wyci- zwycięstwo na wyciągnięcie ręki. I teraz w każdym momencie mogę przegrać. Ja pierdzielę. Teraz on musi nie trafić, żebym ja wygrał. W sensie, jeszcze ja muszę potem strzelić, nie? Ale na razie się na to nie, zapowiada, nie zapowiada, niestety. Dobra. Van Dijk. Kurde, no to jest... Nie wiem, ile to będzie trwało, serio. Otamendi. Świetnie, panenka. Koniec. Koniec meczu. Nie wiem, chyba muszę mieć pretensje do samego siebie. Co prawda dużo się działo w tym meczu i, i szczerze mówiąc ciężko mi to jakkolwiek skomentować, ponieważ statystyki strzałów to jest osiemnaście, osiemnaście, jedenaście i siedem strzałów, pięć celnych. Nie wiem, dobra. Ja się nie denerwuję. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał oczywiście wam się spodobał. Mi, mi się tak końcówka niezbyt podobała, no ale nic nie poradzę. Jeżeli ci się spodobało, nie zapomnij, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie zapomnij, żeby zostawić suba. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.